Yo, siema, hej, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku zobaczycie film z Fishing Planet z okazji Dnia Świętego Patryka, który jest najważniejszym świętem w Irlandii. Właśnie dlatego w grze można znaleźć teraz prezenty, czyli garnczki ze złotem, garnczki ze srebrem oraz sporo eventowych misji, a także sporo eventowych ryb. Zobaczycie sporo wielkich ryb, które nie mieściły mi się do siatki, ale dzięki temu zdobyłem sporo doświadczenia i mam nadzieję, że event będzie dla mnie owocny. Okej, a jeżeli jesteście nowi na tym kanale, kliknijcie taki oto przycisk subskrypcji, aby być na bieżąco z każdą nową produkcją. Ja się z wami żegnam. Yo, siema, nara, cześć!